się widzę, to jest e, czwarta chyba część. E, nagrywania e, jakby najdłuższej podróży z Lynn by the Sea do Stephen Victoria. I mogę tylko raz użyć ekspresa tak? To wszystkie regionalne. I tam pojechało właśnie metro do Stepy Victoria. Jedź, no masz możesz... Ja, ja się właśnie. No jedź! Chłopie, jedź! Dziękuję, ale szybciej, gdzieś to mama. Szybciej jedź. No, szybciej je ja nie mogę. Nie, niech ja zdążę. Bo ja nie wiem, proszę w lewo, czemu to musi być taki daleki peron? Proszę, proszę, proszę. On już, chyba, on już chyba odjeżdża. O tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. On cię dostawy wyciął, ja. Proszę, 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 proszę. Szybciej, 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 szybciej. Masz otwarte drzwi. Tańczy. Proszę. Nie. Nie, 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 nie. Nie. No co to ma być, no? Gdzie jest wyjście? Peron sześć. Greenslade. Zobaczę, proszę po. Oglądam, bo nie mam co robić. Sev Central o 15.66. No to trochę czasu sobie poczekamy. O tak, 165. Słyszę po tym. Hmm. This train is formed of four coaches. Najlepsze jest to, że jak masz e, na przykład klasą 6-8 do. czekaj. A. Jeśli na przykład jedziesz z. E, jak się nazywa? Boże, um, no do Whitefield, klasą 6-8, to masz na przykład zapowiedź: um, e, Passengers for woodhead Lane should travel in the front. Should travel in the front. Four couches, the train is of three couches. no to nie ma sensu, że pociąg ma y, trzy wagony, a pasażerowie powinni podróżować w czterech pierwszych wagonach, no. Ja muszę zobaczyć, jakby... Chcę zobaczyć to. Co to jest za ciapciąg? Oh wow, Benton! the train, of them in your No West. I just. Stepford Connect service to Leighton West. Calling at Benton Bridge, Hampton Hargate, Upper Staplow Free the of copies Rocket Parade Wow, Scaldag. Leighton City and Leighton West. This train is formed of three coaches. The fifty O five Stepford Express service to Stepford Central is delayed by approximately seven minutes. Jak 3, 4, 5 na sorry, the your journey will take longer than planned. Platform ha, seven.

Ile ja mam nagrania? Kurde, ale no mi się to nie podoba. Tak zrobię, żeby, żeby temu te nie przeszkadzać w pismach. Proszę. O! Kurde, no! Kawiadać na Benton Bridge, Hampton Hargate, Water Newton, Rocket Parade, Leighton, Stepford Road. Leighton City and Edgemead. This train is formed of four coaches. Platform 6, for the 15. Oh, this is too. Leighton West. No! Champs are going to be safe. Leighton Hargate, Upper Stapload, Water Newton. Rokiet Parade Leighton Stepford Road No Edgmead, no na serio Leighton West This train is formed of four coaches This is Benton The train now approaching Platform 2 Terminates here This train is the service from Estafield Zrobię nagram Waterline, bo waterline jest rzadkie Żeby ludzie w ogóle jeździli

a kiedy się otwierały te drzwi? Dzięki, że z nami dzisiaj. Czekam na... Benton Bridge, Hampton Hargate, Wharton Newton, Rocket Parade, Czekaj, dokąd do to jedzie? Ale nie, nie o ten mi chodzi chyba. Wow, ...Lenton City, Edgemeade, Fainir, Westerkast, Wilcastle, West Wyvern, Starry Lock, North Shore, And Lynn by the sea. Głupi, głupia, głupia wodna linia. Safe shield, bruch. Bezpieczna koszulka. Wej water muszę nagrać. Sorry. Calling at Port Benton. Morgingstown Docks <laughs> Whitney Green and Greenslade. This train is formed of two coaches. I'm the train. I'm standing at platform two. Is the 15:07 Waterline service to Morgantown, calling at Port Benton, Morganstown dogs. No, kiedy się ma sens. This train is formed of two coaches. Central 1506 Stepford Express service to Lynn by the Sea is delayed by approximately 6 minutes. We are sorry that your journey will take longer than planned. Co to jest RP jaka to jest stacja Eee RP to jest... Oda... RP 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 A Rocket Parade No błagam no Jeszcze Central! Czekaj, nie... Co? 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 nie to. no! The train now approaching platform two terminates here. This train is the service from Morganstown. Miasto Morganów. Platform beton, four Beton, Proszę, Stepford, Connect. tak, tak, two, port Benton. No Connect Port Benton This train is for <ścoughs> uh... train is train spotting ta część. Newry. calling at Eden What's This train is formed of 5 coaches. First class is located at the front of the train. Gonie, ścigam się z 801. Kurde am... Um. Nie wiem, ale nie, w sumie nie będę ryzykować. Myślałem, że może pojadę sobie do Morgenstown, ale no Morgenstow jest mniejsze, nie. I wiecie. No myślałem, że tam będzie jakieś lepsze Morgenstown. Hmm, potrzebuję jakiegoś metro, nie do na przykład do Step Victoria, Step Central. No, no czemu by tak blisko było, nie? Bo tego pociągu. No. Co, A Express do New Harrow? Co? Co w ogóle?

Connolly. Obejrzy ten boże i chyba widzę, jak kończymy tą część, no bo nie ma po co. Connolly Connelly Ile ma? Wow, i to jest mega rzadkie, dopiero teraz to powiedziałam, ale nie ma projekt klas 319 w Waterline. The next station is Street, Horkway, nie wiem, bo może za... nie wiem, trochę się znowu to pograł, nie wiem. Pomacha mu. Proszę, coś dobrego, że Kacia. Nieważna. Nara, widzowie.